Czy dzieci mogą oglądać kryminały? Tak, pod warunkiem, że zrobią to w Zdrojowym Teatrze Animacji. W najbliższą sobotę detektyw Lis wraz z jamnikiem będzie próbował znaleźć zaginione kaczuszki.
Jest bajką dosyć dynamiczną i taką bajką, która wymaga od dzieci zaangażowania się w spektakl, także będziemy razem z dziećmi działać.
Sobotnie spotkanie w teatrze będzie szczególne, ponieważ 21 marca obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Lalkarza.
W tym zawodzie bardzo liczy się zbiorowość, czyli nie mamy tutaj solistów, każdy nie występuje jako indywidualna postać, ponieważ często kreowane są postaci zbiorowe. Jedną formę, jedną postać często prowadzi kilku aktorów.
Porwanie kaczątek to przedstawienie o poszukiwaniu prawdy i o tym, jak łatwo ulegamy pozorom. Utrzymane w barwnej konwencji nawiązuje do najlepszych tradycji teatralnych.
Zapraszam wszystkich młodych widzów na spektakl zatytułowany Porwanie Kaczątek. Razem wspólnie będziemy rozwiązywać zagadkę porwania małych kaczuszek.